Jesteśmy właśnie w drodze i jedziemy na myjnię. Później jedziemy odebrać naszych znajomych z pociągu. I pomyślałam, że nagram o tym vloga, jak spędzamy weekend, bo ja jestem mega podekscytowana, bo słuchajcie, spędzamy weekend z kim, Adrian?
Z ludźmi, których poznaliśmy w Tajlandii.
Tajlandii. Jedni mieszkają dosłownie ile? piętnaście kilometrów od nas, drudzy mieszkają w innym mieście.
trzysta.
I właśnie dzisiaj przyjeżdżają e, i robimy nocowankę u tych znajomych, którzy bliżej Warszawy mieszkają, mają też większy dom i więcej łóżek do spania dla gości, więc mamy piżama party! W ogóle nie wiem, ja pierwsza raz w życiu mam takie piżama party w dorosłym życiu i jestem mega podekscytowana. Jedziemy ich odebrać, później idziemy na spacer, mamy rezerwację w restauracji, później idziemy może na jakieś rozrywki, e, później chłopaki jadą robić pizzę, my mamy bawski, spędzanie wieczoru, a później jedziemy na wspólne planszówki, e, jedzenie pizzy, także w ogóle myślę, że to będzie mega fajny dzień i mam nadzieję, że uda mi się zrobić z niego vloga. Jeżeli tak, jeżeli jest ten vlog, to zapraszamy na dalszą część. <laughs> Pojechaliśmy sobie na frytki jeszcze, mamy chwilę czasu. Jesteśmy na myjni. A co? Co się będziemy szarpać? Niech nas myją. A, zaatakowały nas szczotki! <laughs> To śmieszne uczucie, jak tak myję samochód myjnia. Chyba drugi albo trzeci raz jestem w ogóle.
No ja w sumie pierwszy raz.
Pierwszy raz? Serio?
Własnym autem, zawsze myłem ręcznie.
No właśnie zawsze ręcznie myliśmy. Ciekawe, czy umyję dobrze.
Ale Gold najlepszy.
Lekko pikantna, ostrzegam, jeżeli ktoś nie lubi, to
Dobra.
Wołowina na pewno.
O kombi- kombinację smakową, czyli słonego i słodkiego.
Byliśmy w przepysznej knajpie, naprawdę niesamowite. Mieliśmy oprowadzenie po lokalu. Nagrałam nawet z tego TikToka, żeby pani, no, wesprzeć to małżeństwo, bo dopiero zaczęli ten biznes, także serdecznie Wam polecam, jeżeli chcielibyście zjeść dobrego hot pota, bardzo um, smaczne, tajsko, e, takie japońskie też jedzenie. A teraz słuchajcie, się rozdzieliliśmy, chłopaki pojechali jednym autem robić pizzę i grać sobie w swoje gry, a my kobiety idziemy na zakupy, także mamy taki weekend z, śmiejemy się z ekipą z Krabi, z Tajlandii, więc idziemy teraz do Złotych Tarasów.